Dobra, ja jestem rejdi. Kamery poszły? Uwaga, uwaga gramy, radość! Wśród nocnej ciszy Głos się rozchodzi Wstańcie pasterze Bóg się wam rodzi Czem prędzej touch by z żądany. Tyle tysięcy lat wylądamy. Na ciebie króle prorocy czekali chatyście na nocy. Nam się objawił, nam się Na ciebie Pana A skoro przyjdziesz Na głos kapłana